Dzień dobry, to jestem ja i dzisiaj nagrywam dźwięk w Audacity. Zobacz sam. Zasadniczo dzisiaj market gardenować będę, ale będę, będę to robił honorowo, będę to robił prawie za Tochim, który, jak może ktoś nie wie, że to jest zaznaczone na czerwono, że broń honorowa zadaje ci pięćdziesiąt obrażeń przy chowaniu, jeżeli kogoś nie zabijasz, i to jest bardzo wkurzające. W ogóle pięć minut temu wydropiłem plan ucieczki, jak testowałem jedną rzecz i jestem zadowolony, bo bardzo fajna broń, jej nie miałem, chociaż wolałbym chyba postępowanie dyscyplinarne. Muszę kogoś zabić, aby nie dostać minus pięćdziesiąt. O, dobra. Biorę konczę. Co mnie zabiło? Aha, snajper. Chodź tu. Dobra, nie, zmieniamy mapę. Dobra, znalazłem odpowiedni serwer. Dobra, znalazłem wreszcie odpowiedni serwer do tego. To jest jakiś trade Minecraft... Yy, nie, to nie jest trade Minecraft, no, to jest jakiś trade Minecraft coś tam, ale... Ale, ale są cztery osoby i to nie jest sto procent Crits, bo mi się nie chce grać na sto procent Crits. I dlaczego tu nie ma żadnych szafek? Ej, to będzie trudne zabić kogokolwiek, tak? Chodź! A masz! Ej, wiecie co, ta koncza to był jednak zły pomysł. Jestem najlepszym rocket jumperem Polska. Wcale nie tak, że nie umiałem nawet przejść poziomu łatwego. Dawaj! Dobra, teraz medyk. Kurde! Medyk mnie zabił! Mamy w ogóle dwóch spajów w teamie. Co jest? Dla, dla, dlaczego? Kurde! Chodź tu! Dobra! Zadałem mu obrażenia! Ale już dużo obrażeń zadałem w sumie. Jakby, bo ja po prostu podbiegam i biję. I to, to jest tyle. Ty mogłem go walnąć z tego. Ty, zabiłem kogoś! Tak! Zabiłem kogoś! W ogóle nigdy nie widziałem, żeby ktoś grał bazuką biedaka. Jakby nie wiem. Albo to, albo to mało ludzi nią gra, albo nikt nie lubi nim grać. Ty gnoju! Dobra! Zabiłem dwie osoby! Zabiłem dwie osoby? Trzy! Mam trzy kile! Jestem najlepszy w tą grę. Chodź, chodź medyk, medyk, scout! Jeszcze, jeszcze spy mnie zabił, nie? Super.
Chodź tu, szpiegu! Gdzie? Gdzie on jest? Aha, snajper go zabił. Ciekawe, czy miał Dead Ringer. Ty dobra. I chyba oni wreszcie nie będą nas spawn campować. Jeśli tak, to oznacza, że, że, że to oznacza wreszcie wolny, wo, wolny Tufort. Nie wiem, nie wiem, co to oznacza. Jak on mnie zabił na hita tym? Witaj na polskich serwerach społeczności. Super. Tu mam działko level dwa! Jak ja mam to zniszczyć niby? Wyżymaczką krów... Nie, nie, wyżymaczka krów zadaje bardzo małe obrażenie na ten. Ale zadaje w sumie duże, jakby, ale usyp... Nie, nie usypia. Dezaktywuje. O. Dobra, nie wiem, czy ja nie zmienię serwera zaraz, bo... Naprawdę. To jest upośledzone. Masz! <laughs> Chodź tu. Honamele! Czemu on mnie cały czas zabija? Nie, czekajcie. Ja, ja na chwilę... Ja chcę iść z nim na solo. Budki Alibaby, tarcze szarży i prawie zatoczy. E, chcę z nim na solo. Aha! Super! No! Teraz tamto działko postawili. Ale możliwe, że on też przegrywał w sumie dlatego, że on nie miał żadnych tych kuternuk, ani budków Alibabów, czy innych jakichś tam tego typu rzeczy. Ho! Dobra! Zabiłem kogoś. Mam dziewięć trzydzieści stat. <laughs> Mam staty dziewięć trzydzieści, nie? Chodź. On, on, on się boi, on to jest śmierdzący tchórz. On nie chce na, on nie chce na mele ze mną. Dobra, kogo mógłbym zabić? Tam jest snajper. Robimy snajper polowanie T F dwa. Pyk. Tak. Jestem najlepszy. Tylko on ucieknie mi. Dobra, nie uciekniesz. Nie uciekniesz, gnoju. Dobra, jestem najlepszy. Najlepszy player Team Fortress. Yy, ciebie, ciebie to z ataku paniki zabije. Widzicie, jaki jestem dobry w tą grę. <laughs> Tylko na serwerach sto procent klic, ale, ale jestem dobry w tą grę. No! A co tam się dzieje w sumie? On jest friendly? On robi, on robi drwiny. Nie. On, nie, on chyba nie jest friendly, ten snajper. Teraz zresztą... Ktoś tu... On nie jest friendly.
Trzeba się szybko dostać w jedno konkretne miejsce. Kurde! Nie zabijaj mnie. Bo nie wiem. Bądź posłuszny Bogu. <laughs> Jedno z przykazań mówi, nie za- Ty, ja mogę mu tam we- Mogę mu tam wejść przez wenty? Znaczy ten, ten went, nie, ten, te wenty tak nie działają, ale tam, ale przez tamte wenty mogę mu wejść. Jak ktoś nie wiedział o, te, o tym na Orange'u, że coś takiego jest, no to teraz już wie. Tu teleportuję! Okej. O, ten gnój tam jest. Tam jest ten, tam jest ten gnój. Ja go nie zabiję teraz, no bo mi, mi go zabił, no killa mi. A on chciał, on... Okej. Okay. Nie. Aha, ale gnójek, ale gnojek. Medyk, medyk, medyk! Ale zabiłem tego medyka? Dobra, on przynajmniej nie dostał killa, tylko on dostał asystę. Chociaż tyle. Jezu, czy ten Pyro nie rozumie, że tu jest solówka na mele? On chyba, on chyba nie rozumie. On chyba nie rozumie, ja mu to zaraz wbiję do głowy. No, po prostu. Chodź, snajper. No, czy ten Pyro nie rozumie, że jak ktoś się bije na mele, to się bije na mele i się nie przeszkadza? Dobra, mamy jednego killa. Mamy jednego killa. Trzeba polepszyć staty. Przeładuj! Kuźwa, jakbym miał inne mele jeszcze. Nie mogłem wyjąć wyrzutni wolności. To się wytnie. Chyba któryś już raz widzę tego gracza, co tam gra tym snajperem z łukiem. Ja mam go dość. Chciał mnie z gorącego plaskacza zabić, ale ja mu nie dam. Nie no Jezu. Łowca klasy S. W ogóle jak to jest chyba serwer, w którym oni przejmują autentycznie Intela, więc robi się, robi się ciekawie. To jest spy nasz? Tak, to jest nasz spy. Dobra, zabiłem go, zabiłem go. Jestem najlepszy w tą grę.
Jak ktoś wyjdzie kiedyś z tego ich spawna? Czy nie? To będę czekał na nich. To będę czekał z prawie zatoczem. Dobra, dobra. Nie udało się. Um, tam jest żołnierz z Uberem. I demo mam. Zabiłem go! Zabiłem go. Dostałem tego. Dostałem asystę, ale, ale zabiłem go. Dobra. Jestem najlepszy gracz Team Fortress dwa Polska. Polska. Dobra, pocę się. Trzeba się, trzeba się bardzo pocić. Chodź, chodź, chcę się pocić. Chodź, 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 chodź. Dobra. Najlepszy player Team Fortress dwa. No cóż, wydaje mi się, że to już będzie koniec tego pięknego odcinka. Więc cześć.